Cześć Wam, to ja T M R i w dzisiejszym odcinku recenzja ogiera Lancelota z firmy Wia. Tegoroczna nowość, właśnie dwa tysiące dwudziesty, już jest dostępny na Monocerusie, przynajmniej był, razem z Sharifem, ogierem arabskim, którego ostatnio recenzowałam. No i uznałam, że dziś nagram także jego recenzję. I tak, w porównaniu do Sharifa, którego <laughs> nagrywałam wcześniej, no to tak jak może pamiętacie, materiał był jego Sharifa dość tragiczny, tragicznie w ogóle wykonany był. Otóż tutaj na szczęście materiał jest lepszy, jeśli chodzi o ten model. Nie łamie się pod palcami, tak jak w tamten, absolutnie nie. Także tutaj jest na plus, także on nie ma tyle tutaj, że tak powiem, różnych minusów, jakiś bruzd, które na przykład miał Sharif, ale też słyszałam, że bardzo łatwo się łamie, więc, więc zwłaszcza nogi, więc też trzeba tutaj uważać troszeczkę. Mój akurat przyszedł powykrzywiany dość. Te nóżki ma powykrzywiane, tą nogę na przykład ma krótszą i też się strasznie gibie. Tak troszkę, no i no zbyt akurat on stabilny nie jest. Ta noga jest krzywa i właśnie tamta. I nie wiem, czy będę cokolwiek tutaj z tym dorabiać, bo myślę, że musiałabym całą nogę odciąć i po prostu przedłużyć. Ale no tak jak mówię, zobaczymy, co tutaj zrobię, bo on będzie malowany, ale nie przeze mnie. Także jeszcze tutaj, jeśli chodzi o to, to mm, trzeba naprawić po swojemu, jeśli coś takiego Wam przyjedzie. E, I tak, <clears throat> materiał ogólnie jest twardy, dość śliski. Malowanie jest według mnie całkiem akceptowalne, jak na, wiecie, jednak malowanie firmowe. Jest o wiele lepsze niż na przykład w Schleich, czy jeśli, i Kolekta, jeśli chodzi o właśnie maść srokatą. Wia jak to Wia ma modele dość realistyczne, przynajmniej no, bardziej realistyczne niż większość tej skali dostępnych normalnie na rynku. Mm, ogólnie Lancelot też jest, że tak powiem, miniaturką e, normalnego resina, który był dostępny jakiś czas temu. E, I ten jest po prostu zrobiony w skali L B i potocznie nazywany <laughs> mini Lancelot, tak samo mini Sharif. I cóż mogę tutaj powiedzieć o nim?
Zaczniemy od recenzji i spojrzenia osoby, spod, spod kąta osoby, która modelami się bawi. No, otóż myślę, że byłby całkiem w sumie spoko, jak na przykład taki koń skokowy albo ujeżdżeniowy, myślę, że jak najbardziej. Z racji tego, że akurat te, te modele mają dość małe łby, to na niego raczej musiało, musiałby być, że tak powiem, ogłowie dla kucyka, ale siodło już normalnie, dlatego że ten model jest dość grubiutki, naprawdę taki, no, grubiutki ma brzuszek, tak, yy, powiedzmy to otwarcie. Klatkę piersiową ma normalną, yy, więc spoko. No, jeśli chodzi o patatajanie, to da się, ale no, tak jak mówię, ja bym uważała na waszym miejscu, gdyż mm, za bardzo bicie, że tak powiem, jego nóg yy, może się, no, tak jak mówiłam, skończyć tak, że po prostu się złamie jakaś. Ale myślę, że nie będzie to aż tak bardzo prawdopodobne jak na przykład przy Sharifie. Model ogólnie jest bardzo ładnie wykonany, bardzo ogólnie jest taki, no widać, że to jest taki typowy sport horse. Rasy on podanej nie ma, jest napisane chyba, że jest gorąco krwisty. Malowanie, tak jak mówiłam, jest bardzo spoko, kopyta są ładnie zrobione, jak to u Wii. Także oczy są pomalowane. Normalnie ma zrobione tutaj oczy, tęczówki, spójrzcie, spróbuję wam pokazać. Nie wiem, jak w tym świetle to wyjdzie. O, widać. Widzicie to? Jest normalnie zrobione, zaznaczone wszystko tutaj. Więc to jest naprawdę na plus, bo bardzo mało modeli, nawet Breyer nie ma tych oczu, wiecie, zaznaczonych, tak jak yy, na przykład ten model. Ogólnie konik ma koreczki zrobione, krótką grzywę, no a ogon jest taki dość cieniutki, że, że, że tak powiem, i jakby wczepiony w konia, nie jest y, razem rzeźbiony, tylko osobno widać, że po prostu jest doczepiany. Widać to na pierwszy rzut oka. Ale wygląda to naprawdę całkiem spoko, dość realistycznie dzięki temu. E, no także jakieś derki, jakieś owijki można robić, dlatego że konik nie ma połączonego ogona z tą tylną nogą, więc na spokojnie jakieś ochraniacze czy owijki też wejdą. No i myślę, że w każdym sprzęcie po prostu i w, no we wszystkim, w każdym rzędzie, w każdym sprzęcie Darcy w ogóle będzie wyglądał świetnie, bo ogólnie model jest bardzo ładny. A teraz spojrzenie spod kąta osoby, która modele kolekcjonuje. No to myślę, że jak najbardziej, dlatego że modele Wia ogólnie są limitowane, tylko nie pamiętam, czy do dwóch i pół tysięcy sztuk, czy do pięciu tysięcy sztuk. Wiem, że Przynajmniej, przynajmniej Bella była, Don Johnson był, więc myślę, że te także. Ale no nie jestem pewna. Naprawdę nie jestem pewna. Tutaj akurat przyznam się bez bicia, że nie sprawdziłam, bo Don Johnson, Bella akurat miały certyfikaty, a te nie. Więc, więc uznajmy, że nie bierzcie tego, weźcie na to poprawkę, o tak. <laughs> Przyznam się bez, bez bicia, że właśnie nie sprawdziłam. No ale jeśli chcecie właśnie fajny model w swojej kolekcji realistyczny w tej skali, to Lancelot jak najbardziej. Jeśli chcecie na customa, to także jak najbardziej, bo jest świetnym materiałem na customa według mnie. Ja mam zamiar kupić jeszcze jednego i też przerobić go troszeczkę bardziej niż tak i właśnie będzie, będzie, będzie siwy jabłkowity ten drugi. E, tak. Ogólnie, no tak jak mówiłam, model nie jest zbyt stabilny, ale to chyba zależy od, od sztuki. Konik ma pomalowane y, kasztany, nie są wyrzeźbione, tylko są pomalowane. Y, narzędy, jak, tak jak mówiłam, się nadaje na spokojnie, żeby założyć, porobić jakieś zdjęcia, jak najbardziej. Ogólnie też jest realistycznie zrobiony dość, fajnie ma zrobione tutaj szczegóły wyrzeźbione. No tylko tak jak mówię, jeśli ktoś by chciał na przykład takiego wija wystawić w jakimś live show, no to myślę, że już akurat niekoniecznie, przynajmniej jako w wersji off, w kategorii, że malowanie off, w, no, w original finish, no to myślę, że będzie ciężko, dlatego że no spójrzcie na te bruzdy. Z tego co wiem, to każdy ma. Moja, każda wija, jaką miałam, miała albo grudy, właśnie tutaj też są grudy na nim, albo właśnie jakieś bruzdy, więc no akurat to nadaje się, jak dla mnie, tylko pod kustomizację, jeśli chodzi o to. Yy, ale no myślę, że jak najbardziej. Yy, też nie każdy lubi taki typ koni akurat. Mi akurat się bardzo podoba, więc no to akurat, <laughs> akurat, akurat, akurat tak, Julia dzisiaj. Kwestia gustu. Yy, tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i zapraszam do ankiety, jaka recenzja ma być następna. Cześć!